No, dobra, daj mu na razie zjeść. Orły. Tymek, spróbuj, czy dobre je ma te kanapki swoje. Kajtuś, dobre?
Je samą szynkę.
<laughs> Przykleiła ci się szynka do buzi. A nie, dobra. Namierzona. Co robicie? Co robisz? Tu ci spadło.
Szyneczka. Kajtuś tutaj.
Wszędzie jeszcze tam znalazł.
Tam znalazł prezent.
O patrz, znalazł szyneczkę.
Chciał do dziury wsadzić.
Dobre? Kajtek, jakie dobre?
Dobra, ty, Tymek. Nie wywracaj.
Co za ludziki?
To taty jakieś.
Ludziki?
Sprzęty. Sprzęty.
Ludziki czy ludzi? Ludziki czy sprzęt?
Tymcio, bo tam mu kawałek na podłogę spadł. Daj to.
Mogę ja zjeść?
No to możesz, czysto jest w domu.
Miam, miam.
Nie, Kajtek. Jedz, a nie wywracasz dechę.
No daj mu do buźki. Tak.
Mogę taboret?
Tu jest. Proszę.
To sobie usiądę. I będę go karmił.
Dobra.
Tu ci spadł. Pychotka.
Ej, orły. <laughs>
Pysz.
Dobre? Jakie dobre, Kajtek? Jakie dobre?
Pychotka.
Jakie dobre? Mniam, mniam.